Dzisiaj znajdujemy się w lesie na specjalnym torze, żeby przetestować legendarne motocykle. Co będziemy dzisiaj testować?
Zündappa KS600, no i drugą legendę BMW R51. Dwa motocykle, które w swoim czasie uchodziły za legendarne, jeśli chodzi o ich osiągi i parametry. I teraz po latach chcemy sprawdzić, który jest lepszy.
Będziemy mierzyć czas na 400 metrów.
Tak, dokładnie. No i który, że tak powiem, pierwszy minie metę.
Bo ten Zündapp jest bardzo ciekawy, my jeszcze będziemy chcieli go osobno pokazać u siebie. On jest w stanie oryginalnym. Silnik miał naprawiany?
Nie, Zündapp jest w stanie oryginalnym, tak jak został wypuszczony z fabryki. Nic z nim nie robione, więc bardzo ładnie chodzi. Jest jeszcze na igiełkach, więc cichuteńko, ładnie się zbiera. Naprawdę piękna maszyna, praktycznie jak współczesne japońskie motocykle.
A BMW?
BMW już zostało odrestaurowane, ale na oryginalnych częściach.
Ile kilometrów ma zrobionych już?
Około 150-160. Po remoncie.
Czyli raczej tak ostrożnie, nie?
Świeżo, <laughs> świeżo, trzeba uważać.
No dobra, zobaczmy. Zobaczmy, jak to będzie hulać w praktyce.
Czyli co? Zündapp szybszy o 1,5 sekundy do 2 sekund.
No, mocniejszy, no i jednak szybszy.
Ale BMW miała pewne problemy, nie? Co tam się działo, Łukasz?
No ciężko ze sprzęgłem, motocykl jeszcze nie objeżdżony do końca. Ja się jeszcze odegram. <laughs>
Wyglądało, jakby się troszeczkę zalewał, nie za dużo paliwa dostawał, nie?
Zalewał się nastawy jeszcze gaźnika, można trochę popoprawiać, ale... No testy, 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 testy.
No właśnie. A jaka jest różnica w mocy?
4 konie.
4 konie na korzyść Zündappa, nie?
Tak. No i waga kierowcy też robi. <laughs>
A jak się prowadzi, bo też Zündapp ma sztywny tył, nie? A BMW ma przecież suwaki.
Troszeczkę lepiej wybiera, ale tam też amortyzuje to opona. Więc...
Znaczy tutaj no, w Zündappie jednak trzeba było pod koniec zwalniać, bo on bardzo szybko szedł do 80 km na godzinę, się rozpędzał bardzo szybko, ale później no to droga nie pozwalała jechać szybciej.
No właśnie widziałem, że przymykałeś gaz pod koniec, nie?
No jednak to ciężka jest do opanowania taka maszyna bez teleskopu, bez amortyzacji z tyłu.
No. Czyli co, no wiadomo, że mocniejszy Zündapp jest szybszy, ale widzę, że pojedynek nie został rozwiązany jeszcze.
Znaczy się, no trzeba dać szansę odegrać się. <laughs>
Myślisz, że przygotujesz BMW tak, żeby pobiła rekord? 21 sekund?
Oczywiście, oczywiście.
No to fajnie, słuchajcie, jak będziecie gotowi, dajcie nam znać. Chętnie to pokażemy.
Ja już jestem gotowy. <laughs>
Dziękuję bardzo.